Zastanawiasz się, dlaczego nie widzisz efektów z pozycjonowania, mimo że firma SEO pokazuje w raportach, że wszystko jest OK, no a ty przecież chciałbyś tylko w końcu zobaczyć, że pieniądze, jakie wydajesz na to pozycjonowanie, są naprawdę dobrze wydane, a nie tylko miesięcznym kosztem. Z pierwszego odcinku podcastu SEO dla przedsiębiorców dowiesz się, czym są prawdziwe efekty z pozycjonowania oraz oczywiście jak je osiągnąć. Zaczynamy. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom w pozyskiwaniu klientów z wyszukiwarki Google. Dla wielu osób efekty SEO to pozycja, a to duży błąd. Możesz mieć bowiem wysokie pozycje w Google, ale nie pod takie zapytania, jakie wpisują w wyszukiwarkę potencjalni klienci. W takiej sytuacji nowy klient na pewno się nie pojawi. Musisz zadbać jeszcze o ofertę, ale jeżeli twoja oferta nie będzie dopasowana do grupy docelowej, to także i wtedy nowy klient nie skontaktuje się z twoją firmą. Co zrobić? No musisz zadbać o stronę firmową, tak aby swoim wyglądem zachęcała do nawiązania kontaktu z tobą. No ale to nadal nie zagwarantuje ci, że potencjalny klient skontaktuje się z tobą, ponieważ jest jeszcze jeden element tej układanki. Obsługa klienta. Jeżeli bowiem ty lub twój pracownik nie zadbacie o nią, to mimo wysokich pozycji, świetnej strony i oferty dopasowanej do klienta tak, że mucha nawet nie siada, to nawet wtedy klienci będą omijać twoją firmę szerokim łukiem. Wysokie pozycje w wyszukiwarce są bowiem ważne, ale one nic nie dadzą Twojej firmie, jeżeli nie zadbasz wcześniej o trzy elementy, o których powiedziałem wcześniej: stronę internetową, ofertę oraz właściwy poziom obsługi klienta. Powodzenia! Pamiętaj, jeżeli potrzebujesz pomocy z oceną efektów pozycjonowania strony, zawsze możesz się ze mną skontaktować. Wejdź tylko na www.seoprofi.pl.